Tak, bo dyskusja była na komisji rewizyjnej dosyć długa. Dzisiaj e, pan Sawicki właściwie powtórzył wszystko to, co miał do powiedzenia e, na komisji rewizyjnej. Jest oczywiście to każdego tutaj z, radne, z radnych, mieszkańców Sokółki subiektywne odczucie, jak e, widzi realizację budżetu. Tylko chciałbym zwrócić uwagę, że no, wiele z tych rzeczy, które tutaj Pan poruszył, nie ma bezpośredniego wpływu w odniesieniu do budżetu, bo dosłownie tutaj dzisiaj analizujemy tylko i wyłącznie budżet. Można go, że tak powiem, rozszerzać. Można mówić, że burmistrz właściwie urząd jest od wszystkiego. Wszystko, co jest, co się nie udaje na terenie gminy, to za to ponosi odpowiedzialność burmistrz, urząd, czy też Rada Miejska.
Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem proponowanego projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że za głosowało dwudziestu radnych. Jeden się wstrzymał. Burmistrz otrzymał absolutorium. Panie burmistrzu, w imieniu całej Rady składam panu gratulacje. Pomimo, pomimo drobnych niedociągnięć wskazywanych przez radnego, dwudziestu radnych było za.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zaproszeni goście, bardzo dziękuję za udzielenie absolutorium i troszeczkę się powtórzę. To absolutorium nie tylko dla mnie, ale również dla wszystkich pracowników Urzędu Miejskiego. Na, tutaj wymienię moich zastępców, panią skarbnik, pana sekretarza, panią radczynię, oczywiście pozostałych urzędników, ale również i to absolutorium jest dla naszych dyrektorów jednostek, dyrektora, pani dyrektor O P S u, Ośrodka Sportu i Rekreacji, Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej, dyrektorom e, absolutorium również wykonywali budżet dyrektorzy przedszkoli, szkół. Także jest to takie zbiorowe absolutorium, e, że w tej Sokółce e, możemy wiele zrealizować, a między innymi dzięki Państwu. Bardzo dziękuję za udzielenie absolutorium. Dziękuję.